Kamraci i kamratki. No cóż, jesteśmy na cmentarzu Powązkowskim, wojskowym w Warszawie. Właśnie widzę, jak tam sójka na jednym z grobów skacze. Bardzo piękny ptak. O. Stoimy przy grobie Polaka. Polaka, który zdał egzamin z polskości swojej. Zdał egzamin z polskości. Historia ocenia go coraz lepiej, chociaż był taki moment, że był człowiekiem przeklętym, zakazanym. Nasi genetyczni wrogowie wypowiadali się na jego temat w samych najgorszych sformułowaniach. Człowiek, o którego musi się historia upomnieć i musi być przywrócony do świadomości Polaków, do świadomości narodowców. Narodowców. Więc kamraci, dzisiaj jest rocznica śmierci. Rocznica śmierci 18 plus 24, 42. rocznica śmierci. Człowieka o nazwisku Władysław Gomułka. Władysław Gomułka. Człowiek, który ma dorobioną gębę przez środowiska żydowskie, żydokomunistyczne. Człowiek, który nigdy nie zachował się nieprzyzwoicie.
Człowiek, który kiedy objął władzę, nie dopuszczał do żadnych procesów politycznych, nikt nikomu ich nie wytaczał. Uważamy go w historii, że to był komunista polski, ale on wobec imperium zachowywał się tak, że w czasie rozmowy ze Stalinem usłyszał takie zdanie od Stalina. Słuchajcie, no towarzyszu, mówi Stalin, wy się zachowujecie tak, jakbyście stali na czele wielkiego imperium w stosunku do mnie, a wy jesteście tylko szefem małej partii, która nie ma jeszcze władzy. Ludzie, którzy rządzą dzisiaj nami, do pięt mu nie dorastają. Do pięt mu nie dorastają. Ten człowiek dbał o polski interes narodowy. Politycznie w tamtym czasie, bezbłędny, bezbłędny przywódca państwa polskiego. Ja wiem, to są dziwne słowa, prawda? Władysław Gomułka, towarzysz Wiesław, komunista, a jednak, a jednak. To Gomułka powiedział, że nie możemy władzy sprawować na bagnetach i represjach. Słuchajcie, to dużo czasu minęło. Nie żyliśmy w tamtych czasach, znaczy ja żyłem, pamiętam Gomułkę doskonale. Natomiast nie żyłem w 56 roku, kiedy Gomułka objął władzę. Tylko z filmów możemy zobaczyć ten wielki entuzjazm ludzi, to wielkie zaufanie, które mieli do niego. I kiedy udawał się do Moskwy w 56 roku, jak równy z równym stanął wtedy oko w oko z Chruszczowem, jak równy z równym, ludzie bali się, że on z tej Moskwy nie wróci. Wzdłuż linii kolejowych, dworców, ludzie stali, modlili się za Gomułkę, transparenty były: Wiesiu nie jedź, Wiesiu zostań. A kiedy wracał z Moskwy, to był triumfalnie witany. Polacy czuli, że Gomułka reprezentuje ich interes narodowy. I tak było, ludzie. Tak było. Gomułka, który piętnował syjonizm, bez litości, w prostych słowach, bezwzględny, nie bał się. Nie bał się. On się nawet Moskali nie bał. Wprost mówił, jest zanotowane w rozmowie z Rankiewiczem, jak w hotelu mówi, jak ja ich, tych skurwysynów, nienawidzę za to, co oni robią. Miał charakter. Był gigantem. Był gigantem i nie zadłużył Polski, tak jak to robi ówczesna władza, nasza władza, która nami rządzi.
Był dobrym gospodarzem. Gomułka stworzył nam znienawidzoną przez środowiska żydowskie tak zwaną małą stabilizację. Ach, jak oni z lubością, ze wstrętem wypowiadają mała stabilizacja. A Gomułka był człowiekiem, który i w więzieniu siedział, i w czasie wojny w Polsce był. On wiedział, że ludzkie życie nie trwa długo i ludziom się należy, żeby żyli dostatnio. Na tyle, na ile państwo polskie było w stanie zapewnić ludziom ten moment tej dostatności. Przyszliśmy tu dzisiaj, bo oczywiście o Gomułce można dużo przeczytać w internecie, tak? Nawet w tej żydowskiej Wikipedii można przeczytać kilka wspaniałych zdań, które no, z ludzi nieznających tematów wprowadzą w zaskoczenie. Tu leży Polak. Tu leży Polak. Czuł polskość, bronił polskości, myślał o Polakach. Powinniśmy mu być wdzięczni. Za jego rządów Polacy mało, że czuli swoją suwerenność, czuli swoją wyższość nad pozostałym tak zwanym eurokołchozem. Gomułka był przeciwnikiem kolektywizacji. Rolnicy. Jesteśmy mu wszyscy winni wdzięczność za to. Nie zgadzał się na wzorce, które wzorce były w innych państwach bloku komunistycznego kopiowane bez zastrzeżenia. On się kłócił, awanturował. Miał jaja. Miał jaja. Miał jaja. Nie kunktatorzył. Nie kunktatorzył z władzą kościelną. Gdyby rządzący nami, na przykład gdyby taki Radosław Sikorski miał tyle w sobie godności i polskości, co Gomułka miał w tamtych okrutnych i bezwzględnych czasach, to powiem wam, bylibyśmy zachwyceni. Przy dzisiejszych możliwościach medialnych wyrósłby na bohatera broniącego naszego interesu. A tak, cóż, Gomułka gigant, a Sikorski ciura, Hołownia ciura, europosłowie ciury, ciury oddające naszą suwerenność, naszą majętność, naszą polskość oddając, rozmieniający lekką ręką.
Stalin był panem świata. Dostał prawo bycia panem świata od swoich sojuszników, od Anglii i Ameryki. Pozwolili mu na wszystko. Gomułka, kiedy przy nim stał, nie miał głowy opuszczonej. Stał prosto, wyprostowany. Uważajcie, ludzie, jak równy z równym. To o Gomułce można powiedzieć, że był dumnym Polakiem. I co teraz? Co teraz historycy, oszuści, kłamcy, kunktatorzy? Co teraz? Idźcie lizać dupę Urszuli von der Leyen. To umiecie doskonale. Władysław Gomułka Wiesław. Ślusarz. A wiecie, dlaczego musimy podnosić ten trud i wydobywać z mroków historii takich ludzi jak Gomułka? Bo musimy zwyciężać. A wiecie, dlaczego musimy zwyciężać? Bo zwycięzcy piszą historię. Piszą prawdę.